Witam na cotygodniowym czytaniu, które ma za zadanie pomóc Tobie w podjęciu decyzji w tym tygodniu, w rozwiązaniu jakiegoś problemu. Tak więc pierwsza moneta mówi o Twoich złych stronach, na które powinieneś uważać w tym tygodniu. Druga moneta mówi, czego nie powinieneś robić. Trzecia moneta, co powinieneś przyjąć. I czwarta moneta, na jaką decyzję powinieneś uważać, ponieważ przyniesie Ci ona jakieś straty w przyszłości. Siódemka buław. Karta ta mówi o obronie własnych przekonań, o tym, że masz wrogów dookoła. Tak więc w tym tygodniu trzymaj się z dala od niebezpiecznych ludzi, trzymaj się z dala od ludzi, którzy działają tobie na nerwy. Unikaj konfliktów, ponieważ skończą się one w tym tygodniu dla ciebie bardzo niekorzystnie. Czego nie powinieneś robić? Koło fortuny. Nie podejmuj w tym tygodniu żadnych ważnych decyzji dotyczących twojej przyszłości. Nie jest to jeszcze dobry czas na to, żeby coś zmieniać w swoim życiu. Warto poczekać na lepsze okoliczności. Co powinieneś przyjąć? Rycerz mieczy. W tym tygodniu mogą Cię spotkać jakieś nieprzyjemności, jakieś kłopoty, coś, na co nie będziesz miał wpływu. Tak więc nie warto się tym stresować, nie warto się tym przejmować, ponieważ tego nie zmienisz. Skup się na tym, na co masz wpływ, co możesz zmienić w sobie, żeby mogło się zmienić Twoje otoczenie. Rycerz buław oznacza wsparcie wszechświata w dążeniu do celu, ale przy tej monecie będzie to znaczyło, że pora przestać czekać na łut szczęścia, wziąć życie w swoje ręce. Jeżeli chcemy zobaczyć jakieś zmiany w naszym życiu, powinniśmy sami o to zadbać. Szczęście samo do nas nie przyjdzie. Tak więc w tym tygodniu warto wziąć się do roboty i pomóc szczęściu, ponieważ samo sobie ono nie pomoże. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podpowiedzi, które dostaliście ode mnie w tym tygodniu i monety, które wybraliście, pomogą Wam podjąć decyzję, która dla Was będzie korzystna. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.